Siemanko, dzisiaj zagramy sobie Hello Neighbor 2 Alpha 1. Zobaczymy, co tam Alpha nam ma do zaoferowania. Gierka oczywiście wyjdzie w 2021 roku, także jeszcze na grę musimy poczekać. Była część pierwsza, która była ciekawa, ale w nią nie grałem, bo tak za bardzo na dłuższą metę to po prostu bym się w to nie bawił. Natomiast jest dwójka i dwójkę chętnie bym sobie obczaił. Natomiast przed odcinkiem sobie obczaiłem, jak wygląda, jak to możemy mniej więcej się poruszać i jest taki ciekawy patent, że jest parkour. W pierwszej odsłonie chyba tego parkouru nie było, z tego co po prostu kojarzę, tak oglądając sobie gameplaye. I jest bardzo dużo otwarty teren, także sobie po prostu biegałem wokół, ale na domku, którym po prostu mamy się skupić, to się nie skupiałem. I też jest cutscenka na początku, ale po prostu sobie nie oglądałem, żeby sobie nie spoilerować, także cutscenkę będę też razem z wami oglądał. Okej, czyli po cutscence wiemy, bo wcześniej o tym nie wiedziałem. Czekajcie, jak to się używa teraz? Okej, na prawy przycisk myszy się wyrzuca, bo to też muszę sobie tego obczaić, bo tak za bardzo nie kumałem. Więc po cutscence wiemy, że znajduje się tam sąsiad. To jest najciekawsze, bo część pierwsza skupia się na sąsiadzie, że nas sąsiad gonił, tu natomiast kruk zamknął sąsiada i tak naprawdę tutaj będzie chyba się element toczył przy pomocy kruka, bo tak troszeczkę ogrywałem, to wiem mniej więcej o tym, że kruk jest przynajmniej tutaj w tej alfie na początek będzie nas gonił. Tutaj kwestia jest taka, że jak nas złapie, to nas ciągnie po prostu za nogi, nas wyrzuca z domu na naszą jakby posesję. Natomiast sąsiad jak się złapał, to po prostu zaczynało się od nowa w miejscu, w którym po prostu byliśmy.
Dokładnie.
I tak sobie eksplorowałem teren, tak sobie biegałem, obczajałem i ten teren naprawdę duży, nie wiadomo czy to w normalnej grze, jak kiedy już wyjdzie, będzie też taki ogromny, czy to po prostu jest teraz taka możliwość pochodzenia gdzie się chce. Natomiast dobra, skupimy się tutaj, w środku byłem, do góry też byłem, ale za bardzo nie wiedziałem, co mam zrobić. Teraz po tej cutscence już troszeczkę wiemy więcej szczegółów, także widzę, że są deski, deski będzie trzeba po prostu rozwalić, czy to jakimś łomem. No i jest tam kłódka, tak, kłódka i ten kluczyk po prostu dał gdzieś pod piecyk, tak jak było widać na tej cutscence, także obczajmy sobie najpierw dół. Oczywiście jak nas ciągnie za nogi, to też możemy po prostu rzucać kartonem w niego. O, już biegnie. Już biegnie. Ała! Oszalałeś? Zaraz dostaniesz, zobaczysz. Mam coś? Nie mam do dyspozycji. Wszystko i właśnie jak się... Też wszystko się traci, kiedy po prostu, no nie wiem, złapie czy coś takiego, bo widzę, że już nie mam na początku. I muszę cicho chodzić, bo on to wszystko słyszy.
I tu się mogę schować, ale to jest najciekawsze, że no może nas złapać niestety, nawet jak się do szafki schowa. Proszę mnie puszczać. Ej, no przerzuciłem ciebie workiem. Proszę, a masz, dostałeś. Teraz masz za to właśnie. Szafki obczajamy coś, tutaj coś możemy znaleźć. Też oczywiście to piętro sobie też poeksploruję. Tutaj, o, tutaj mamy prysznic normalnie. To wygląda jak w lodówce. A niech sobie będzie, czemu nie? Wyskoczmy tu może. A, już był szybszy. I coś po drodze. Dobra, dawaj to. Dawaj to, weź w niego. O dobra, trochę oberwał. Ale tak mnie złapie za chwilę znowu, bo to jest alfa, także wszystko się jeszcze dopiero baguje. Jeszcze tutaj nic nie można zbytnio zrobić. Dostał w łeb. Dobra, nie wiem, czy tutaj tak naprawdę mogę coś znaleźć. Wiem, że do góry było takie miejsce właśnie, gdzie ten klucz tam odkładał. No i to w sumie było na tej kacence widać, także sobie pójdziemy, bo miejsce chyba będę wiedział, gdzie to jest. Tutaj oczywiście jest taki większy jeszcze teren. Kurde, jak ty on jest szybki, przecież to jest nie fair. No i wyrzuca mnie i to jest najgorsze, że teraz wyrzucił mnie. Ja nie mam nic przy sobie. Tutaj jest też nawet godzina, która jest na tą chwilę obecną. Ten już biegnie z jakimś kurde Co? Co ty robisz? A, nie oberwał. Ale co? Czym on gaśnicą? O ty. Ej, no przecież to jest moja posesja, to już Co? To było dosyć dziwne. Z mojej posesji wziął mnie i jeszcze raz wyrzucił. Na razie dziwnie, dziwne. Wejdź do środka, ja tu po cichu spróbuję wejść, wdrapać się. Ale widzę, że on cały czas tutaj mnie słyszy, to jest najgorsze. I co, już będzie do góry? Zaraz będzie do góry pewnie. Na razie biega na dole. Mogę to wykorzystać, wiem, że tutaj mogę się schować na chwilę. Tutaj za kurtynę, o. I tu jest ten piecyk cały, nie? I tam jest kluczyk, ale nie wiem, jak to zgasić. To jest to. Nie wiem, jak to zgasić. Gdzieś idzie, gdzieś idzie. Proszę mnie zostawić. Nie wiem, czy jest na dole, czy do góry. Tutaj też jest niby jakiś piecyk rozpalony, nie wiem, czy coś to coś tam da. Tak powiem wam, że rzucałem sobie niby te kartony i tam ta wskazówka niby rosła w górę, ale mi się wydaje, jak to ma tam nie płonąć, bo chcemy ten kluczyk wziąć, to by raczej musiał opaść, nie? Tak mi się coś wydaje. I tu w ogóle jakiś jest szyf, tutaj trzeba wbić, tam jest łom. Ale jak tam się dostać, to jest to. Nie wiem. To jest najgorsze, że ja nie wiem. Jakiś kod, ale skąd ja mam wiedzieć, jaki tu jest numer, jak tutaj wpisać, co, jaki, gdzie? Weź ten karton. Weź to coś. No i będzie mnie tak wyrzucał i tak wygląda gameplay, to mnie troszeczkę irytuje, bo to wchodzę, chcę coś zrobić, to mnie wyrzuca i wszystko, co miałem do tej pory, to po prostu zostaje stracone, jak mnie złapie.
A ja ten łom muszę mieć. I kluczyk. Będziesz tak miły i mnie wskażesz, gdzie mogę znaleźć ten kod? Bo to takie będzie teraz zabawa bez sensu. Wiecie co? Bo też było jeszcze... Aha, on już jest tu. Weź coś po drodze, bo coś po drodze mogę wziąć i też to po prostu mogę rzucić w niego, ale jak przy sobie nic nie ma, no to nic nie zrobię. No nie, no to już mnie irytuje trochę, już mnie ta gra irytuje. Przez to w jedynkę nie grałem, bo mnie irytowała, a dwójka to na razie tym bardziej. Bo jeszcze ten kruk mnie łapie. Na trailerze było coś takiego, że jest jakiś kubek, mogę położyć na gazówce i to zaczyna piszczeć. Tylko jak ja mam to zrobić, jak ten kurde będzie mnie gonił? No nie, no to jest... Już mnie ma, no i takie to jest, abym za chwilę mu tak szczelił, to by miał. Irytuje mnie. Jest gorszy niż ten sąsiad. Ani jedno, ani drugie. Pójdę do góry, to za chwilę znowu będzie mnie do góry gonił. To jakieś kruki. O, właśnie o to mi chodziło. Wejdź tu. Za kurtynę. On już jest. I to jest w połowie, jeszcze tak nic nie mogę zrobić. Skąd ja mam wziąć ten kod? Bo to głównie o ten kod chodzi. Patrz, jak biega dzikus. What? Się przewala jeszcze kartonę, no. I co? I teraz już... O, jednak nie. Myślałem, że już wie, że jestem za kurtyną. Chociaż powinno mnie widać tutaj, bo ja przenikam przez tą kurtynę. O, jest tam jeszcze. Nie ma tu nikogo. No i patrzcie, znowu ta wskazówka urosła. On to chyba wrzuca te kartony, żeby się paliło cały czas. No idź mi! Dobra, zrobimy taki patent. Dawaj, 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 dawaj. Sam sobie już wyskoczę przez to okno. Tylko nie wiem, czy on tu dołem nie pójdzie. No i masz! Ja pierdzielę, ale irytujący jest ten kruk. Już mnie irytuje. Taki pół gameplayu będzie takie, że wyrzuca mnie kurwa przez okno, nie?
Dawaj tędy, szybko. Czy to robię szybko, czy wolno, to tak nie ma sensu w sumie. Ja chcę się dostać tam, skąd wziąć klucz? Kod. Halo. Obywatelu. O! 4 wpisał pierwszą liczbę. Weź tam jeszcze wpisz, może jakoś się zbagowało. Może coś się O, właśnie, właśnie, właśnie. Jakbym wiedział teraz, jakie to dajesz mi te. Dostał w łeb. Dobra, bierzemy łom szybciutko. Tu nie wiem, czy coś się dzieje, czy też nie. I w sumie tu mnie wyrzucisz? Chyba nie masz jak. Ej. Przecież to było nie fair, przecież tam są zabarykadowane z deskami wszystko. Aha. Jeszcze lepiej. Już nie wejdę. Ale mogę te deski, nie? Tam sobie oberwać. Co ty robisz? Ej, ten łom specjalnie wziąłem po to, żeby te deski rozerwać, a nie rzucać nim. Tylko jak teraz to mogę zrobić? Okej, lewy przycisk myszy. Muszę przytrzymać. Dobra, jedna deska poszła, a ta? No jak nie mogę? Okej. Dobra, wystarczyło, że podskoczyłem. No i najgorsza rzecz teraz, nie? Bo ta kłódka, tu jakoś da radę? Powinno dać jakoś radę wskoczyć. Muszę się jakoś tam dostać. Kurde. Ale to nie będzie łatwe. Wiecie co? Na razie łom sobie zostawię tutaj w razie czego. Bo jak mnie pokona ten kruk znowu czy coś, to będę musiał stracić to. A tak to przynajmniej będę wiedział, gdzie to mam. Dawaj tu jakoś do góry. Jest jakaś opcja? Jeszcze ta godzina, która jest. No, po północy to jest ciemno, że nie widać. Dobra, weź tak. Hops. Nic, nic. Wiecie co? Będzie opcja, że z kartonem będę mógł chyba skoczyć, ale jeszcze mi się wydaje, że tu jakoś będę mógł, ale kurde, ta pora, że to nie można jakoś sobie zmienić, żeby był teraz dzień czy coś. Są tu jakieś kartony? O, jeden karton. Dobra, będzie mnie gonił. Nie odpuści. Zrobiłem sobie rundkę. On mnie chyba goni, tak mi się wydaje. Dobra, wykorzystajmy to na szybko. Nie wiem, tu gdzieś daj.
Co mi to... Weź mi. Weź mi to daj. Dawaj tu. Okej. Już tak blisko. I co mi spadł ten karton? Nie. No jak? Przecież... O! No, no. No przecież byłeś już. Ale bez sens. To w takim razie gdzie mogę tam wejść? On już mnie goni? Ta, pewnie. Muszę znowu iść tutaj za posesję. Musi się znowu uspokoić i znowu muszę iść z powrotem, nie? No, oszalał. Weź do domu. O! Teraz się udało. Bo to ta ryna tak wystawała, jakbym mógł tam wejść. Tutaj będzie... Aha. Tylko że jak tutaj spadnę, to już lipa, ta? No to nieźle. No jeszcze ten kruk mnie złapał. Nie mam nic przy sobie? Nie mam, no to mnie wyrzuci. Ej, idzie tam wejść, kurde. Tylko tak to rób teraz na szybko. To jest to. O, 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 o. Dawaj, dawaj, dawaj. I tu gdzieś było wejście. Tu, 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 tu. Ale to się nadal pali. To się nadal pali. Jak to mam zrobić, żeby się nie paliło? Przecież pociągłem tą wajchę, a teraz już tam nie mogę wejść. Chyba że... Chyba że... Ała! Zostaw mnie, proszę. Zostaw mnie! Mógłbyś otworzyć tutaj, wyrzucić mnie tu, gdzie wpisujesz ten kod? Tu, tu, tu. Otworzysz mi? Okej. To musi być jedna próba. Okej. I tutaj już nic nie zrobię. W tym momencie już nic nie mam do zrobienia. No łom niepotrzebny mi jest, no w sumie, po co mi? Tylko tam się zastanawiam, no bo... What?
Ała! Cymbale ty! No dostał w łeb przecież. No dostałeś w łeb przecież! No nie, no co za cymbał, kurde. Ale już mnie irytuje. Ale będę miał prób tutaj, żeby to wejść tam, żeby coś tu zdziałać. Ale co to daje? Co to jest za kukułka? Czy to jakiś alarm? No ten ogień cały czas się pali, ja nie wiem, jak go zgasić. Ale wiecie co? Tu jest otwarte, nie? Kurde, ale no puszczaj mnie! Ja pierdzielę, nie! Kurde, 2 godziny później, nie? A nie idzie tam jakoś wejść normalnie? Tylko cały czas takie bawienie się? Chociaż dzień nastaje. Właź po tej lodówce, właź. Co to za latarki? Co? Co on odpierdziela? Patrz, co robi dzikus. Dobra, zróbmy tak. Okej. No i gówno. Za dużo to nie zdziałałem. Jeszcze mnie wyrzuca gdzieś na krawędzie mapy. A tu też jest rynna. Tutaj nie mógłbym wskoczyć jakoś. Pewnie da się, ale to wszystko jest takie niedorobione jeszcze. Co ty robisz za pułapki tu? Nie. Dobra, poleciał przez okno. Ale co ja mam tu zrobić? Co ja mam tu zrobić? No powiedzcie mi. Jest tu jakiś mechanizm, nie? To jest budzik nawet. Jest mechanizm. I ten mechanizm mi kompletnie nic nie daje. Kompletnie nic. Tutaj jest zamknięte. A ja nie wiem, co ja mam zrobić. O, tu chociaż mogę przejść. O, do śmietnika mogę się schować. Interesujące. To wlatuje tam? Bo tak... Nie wiem teraz, czy to tam wlatuje, czy to nie. Jak to ugasić?
Aha, to jest chyba taka pułapka, że jak tam wejdę, to to stuka. Ta. Jak w to wejdę, to już nasz kruk wie o tym i już tu biegnie. Nie no, to mi się wydaje, że to nic nie daje, taka zabawa tutaj. A tutaj byś nie mógł się wdrapać? Właśnie. To opada, czy mi się wydaje? Trochę jakby opadało, nie? Ale to opadnie tak konkretnie? Czy to idzie jakoś przyspieszyć ten proces cały? Tu jest jeszcze łom jeden dodatkowy, co? Trochę nie kumam tego, no bo musi to być... A wiaderko nie mógłbym wziąć? Chyba nie. Kurde. Ale opada jakoś, opada, ale nie wiem, czy coś ja mogę jeszcze przyspieszyć ten proces, czy nie mogę? Czy on za chwilę znowu się nie podniesie? Co ja podniosłem? O! Daj mi to! To jest latareczka? Latarka, No dobra, poczekamy tutaj, ale to w ogóle wszystko jakoś tak ciekawie jest zrobione, bo wbiłem, nie wiem, czy tak miało być, czy nie, że tu mogę sobie chodzić, przechodzić przez ten płot. Ale dobra, ja nic nie robię, to niech sobie opadnie. Może się uda to zrobić. Chociaż w taki dziwny sposób, ale może się uda. I w sumie najszybciej będzie wydostać się chyba górą, tak mi się wydaje, bo chyba będę mógł górą wyjść, wejść. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, czy to w ogóle gra tak sama zrobiła, że to opada, ale tak miało być. Nie wiem, czy te kartony, które wrzucałem do tamtego jakby pieca, to coś nam podziałało, czy też nie. Czy to w sumie miało jakiś cel, czy tak nie do końca. Dawaj, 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 jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze nie mogę wziąć. To mogę wyrzucić. No come on! O, jest, nice. Mamy kluczyk, teraz tylko żeby go nie zgubić. Szybciutko wychodzimy, wychodzimy, bo już troszeczkę się tutaj pobawiliśmy, to tak w sumie za długo. Weź tutaj skocz.
No masz ten kluczyk, nie? Okej. Otwórz drzwi, fajnie. Czy ja tam wskoczę normalnie? Chyba nie. Także karton, który spadnie, ale mamy zapasowy, także... O, no bez jaj. No bez jaj, no. Jak spać? Ja spać nie idę. Tylko co tak poleżę. Gdzie ja jestem? Gdzie ja się dostałem? Tutaj mogę coś zrobić, czy tak nie za bardzo? Kostium kruka? Po co mi? O, coś zaskrzypiało. Co do? Czy ja mam... Czy to jest jakiś inny etap gry? Oj, patrzcie, kto jest na dole. Sąsiad, myślałem, że jeszcze sąsiad i tam obok kruk stoi, ale po co mu ten strój kruka? Czy was jest dwóch? I jakie zimno tutaj leci. Halo? You win? Tak się kończy gra? W sumie ta alfa? Dosyć ciekawie. Bo dostałem się niby tam, gdzie kruk zamknął sąsiada, ale kiedy tam wbiłem, to sąsiad już był na dole. Bardzo dziwne, ale dobra, skończyliśmy sobie alfę. No i sami piszcie, co sądzicie o tej alfie. Ja powiem wam, że to nie są moje klimaty, ale była dostępna, także mówię sobie, nagram, czemu nie. Także dzięki wam za uwagę, że macie do następnych materiałów. Na razie, cześć.